To jest czwarta nad ranem, właśnie dzisiaj wyruszamy w stronę Bari.
No zobaczcie tu.
Jedź, jedź. Patrz tutaj.
Czyli przyjechaliśmy tutaj i jedziemy sobie teraz coś zjeść w restauracji. Taki mamy fajny stolik nad samym morzem.
Cozze, vongole, sauté.
Ale to są małże,
Ala no, a to jest sałata z morza.
które zapłaciliśmy 100 euro 50 centów. Tak wygląda basen.
Chodźcie, przejdziemy się po kempingu, zobaczymy, jak tutaj to wszystko wygląda. Słuchajcie, podsumowanie tego, co się stało po włamaniu. Więc tak, weszliśmy do środka, okazało się, że <clears throat> w ogóle alarm włączył się i wystraszył tych złodziei, ale weszli do środka, ponieważ dwie tylne szafki były otwarte. No i co, i szafa duża. Niestety, to bardzo dobrze, nic nie ukradli. Dla nich niestety. No ale zepsuli te zaczepy od szyby, no i trzeba je wymienić. No i co, kampera tutaj udało się na noc przechować u rodziny pod domem, u Włochów, więc bezpiecznie przez tą noc. Jest czwarta nad ranem, właśnie dzisiaj wyruszamy w stronę Bari, na następne nasze ciekawe miejsca. Nie poddajemy się z wakacjami, jedziemy dalej. No i co, zobaczymy. Miejmy nadzieję, że już nas nic więcej nie zaskoczy, że wszystko będzie w porządku. A tymczasem pakujemy się do Bari, mamy stąd jakieś 5 godzin jazdy. A i ruszamy. Ruszamy, moi drodzy.
Jakie fajne, co? Patrz.
No piękna woda tutaj jest.
Uważaj, uważaj, Łukasz.
No zobaczcie tu.
Jedź, jedź.
O.
Patrz tutaj.
Czyli czekaj, jak się to nazywa? Ja, pięknie.
Patrz tu.
Trzeba będzie to wszystko ponagrywać przyjść.
Za 200 metrów dotarliśmy do celu. Patrzcie tu.
O, ale ładnie.
O, tu można skakać.
Patrz, jak fajnie. Takie ruiny i to są ludzie pochodzili, pochowali się między te.
Patrz, basenik, o, dla mamy.
Ja skakam.
A jak się tędy można?
Gdzie to jest? Tu.
Już.
Gdzieś tu się wjeżdża, w lewo pewnie. Tu?
No ponoć, nie wiem. Po lewej było. Atlantydy gdzieś, nie wiem. Mówili, byliśmy już, dotarliśmy do celu. Może to było? Nie wiem. Czekaj, czekaj, bo chyba ominęliśmy, ale nie widać. Ani znak, ani nic.
My się patrzyliśmy na morze i przyjechaliśmy.
Następna na prawo.
Rezydenta Atlantide, masz.
Tutaj, tutaj jest.
Tu?
No. A dasz radę?
No muszę dać.
Czekaj.
On nam to pokazuje nam? Nam.
Nie. Czemu tu parkujemy w ogóle?
Do recepcji trzeba iść pewnie, załatwić wszystko.
Na pewno. Gdzie parkujesz? O Boże, bo samochód w prawo.
Na co mam uważać? Widzę, wszystko widzę. Spokojnie. Wszystko widzę.
Dotarliśmy do celu.
A może tu będziemy stali? No tu.
Wąt.
No a tutaj znajduje się wjazd na nasz kemping. Kemping nazywa się Residence Atlantide Camping. Z tej głównej drogi tędy się wjeżdża. Tutaj przed kempingiem jest taki parking, na którym się zatrzymujemy i sobie idziemy do recepcji. W górę się wchodzi i po prawej stronie są miejsca dla kamperów, dla przyczep. Po lewej stronie jest basen, bar. Także tak to wygląda. Po prawej stronie jest recepcja, tutaj się idziemy jakby zarejestrować po przyjeździe na kemping. Jesteśmy właśnie w Monopoli, na plaży. Przyjechaliśmy tutaj i jedziemy sobie teraz coś zjeść w restauracji. Taki mamy fajny stolik nad samym morzem. Piękna woda, przezroczysta, lazurowa. Musi trochę wiać teraz, ale nic nie poradzę, bo nie wziąłem nawet ze sobą teraz tego mikrofonu przeciwwiatrowego.
Czekamy na makaron, na jedzenie. Będziemy próbowali. Pierwsze dania przyszły. Co to jest, Dalia?
Cozze e vongole, sauté.
Ale to są małże.
Ala, no? A to jest sałata z morza.
Sałata z morza. No i w oczekiwaniu na makaron, na pastę.
Pierwsze danie.
I widok naokoło jest najlepszy. Próbujemy.
Daj.
Pycha. Pokaż, co tam masz. Macie to samo?
Mhm.
Tak.
A ty?
Też to samo. Chcesz spróbować?
Nie, później.
Chcesz spróbować?
Jak się nazywa risotto?
Risotto.
Risotto ai frutti di mare.
No, pycha, próbujcie.
Zaraz ci dam.
No, my czekamy na nasze. No, Kaja zamówiła takie zwykłe spaghetti z pomidorami. Próbuj, czy dobre.
Jeszcze jakie. Już widać. W sosie.
Widać, że pomidory.
Swoje, swoje.
Takie są najlepsze czasami. Proste, nie?
No.
Ale smaku mają dużo.
Zapach aż czuć.
Chcesz siostra próbować?
No pewnie.
Pomidory czuć, tak?
Aż zapach.
Zapomniałam.
A to jest makaron taki, tak?
Tak?
No.
A ja mam takie spaghetti.
Ty masz takie same jak ja.
Spaghetti z tymi, z homarami.
Camping.
Nie z homarami, tylko z krewetkami.
Ala.
Shrimps, tak?
No shrimps.
Shrimps. <laughs> No tak. Próbujemy.
Nie ci od razu, co?
Które zapłaciliśmy 100 euro 50 centów. Jeszcze chciałem dodać, że tak, była sałatka morska, małże, 3 wody, piwo i 4 dania. Wyszło 100 euro i 50 centów.
Chodźcie, pokażę wam, jak tutaj dalej to wszystko wygląda, te plaże i te miejsca tutaj takie fajne, zatoczki. Ogólnie woda jest bardzo ciepła, przejrzysta, nie ma dużo ludzi. I co, jest parę barów, sklep, a kemping też jest fajny. O, tutaj jest następna zatoka. Zaraz zobaczymy, czy tutaj też można się kąpać. Czy jest jakieś takie kąpielisko, czy to są same skały. Bo na niektórych właśnie są same skały, ale tak jak widać, nie, tutaj są same skały. Woda jest przejrzysta, czyściutka. Akurat na tej zatoczce nie można się wykąpać, ale zaraz tam dalej już ludzie się kąpią. Nasza załoga idzie. Ta zatoczka już tutaj przynależy do tego baru. Można sobie wziąć leżak. Ogólnie jeżeli się coś tam zamawia, na dole jest bar. Wypić sobie kawkę, piwko, wodę. Tylko że akurat na tej plaży takie są trochę wodorosty, więc nie jest za ciekawie, ale ogólnie woda jest bardzo piękna. No tutaj jest następna zatoczka. To jest ta droga, gdzie byliśmy na obiad, kolacji w tym barze do naszego kempingu i wzdłuż właśnie są takie zatoczki, plaże. Ten bar jest oddalony około 800 metrów od naszego kempingu. Niestety tam nie ma żadnej restauracji. Tak jak mówiłem, na kempingu jest basen, jest bar, jest taki sklepik mały, prysznice. Prysznic jest płatny, 1 euro za 4 minuty, ale można wziąć prysznic również pod zimną wodą, to jest bezpłatne. O, a tu są te kąpieliska takie porobione w wyżłobieniach przez wodę, w takich starożytnych ruinach. Bardzo fajnie to wygląda, ludzie się tutaj kąpią pomiędzy tymi murami, schładzają się. Pochowani są po prostu pomiędzy tymi ścianami, pomiędzy tymi murami, tak słońce tutaj nie grzeje. Ogólnie bardzo ładnie jest tutaj w tym Monopoli. Są to okolice Bari.
Tutaj są domki. Tutaj ma takie małe parcele pod namioty. Domki do wynajęcia. Baseny są tutaj po lewej. Camping jest po prawej, tam stoi nasz kamper, zaraz wam pokażę.
Tak, ale wpierw kupię, musimy kupić. No. Gdzie się kupuje, mówiliśmy? Mam nadzieję, bo tak to...
O, tak wygląda basen. Tam chyba jakieś kolonie. Tyle dzieci. A co, żeby tu być na tym kempingu, to trzeba, na tym basenie to trzeba coś kupić?
Kupić te czapki.
A, czepki. No tak, czyli trzeba kupić czepki. Ja nie mam tego problemu, bo nie mam włosów. <laughs> Pływamy, jesteśmy na basenie. Kaja, dawaj, skacz. Brawo! Na główkę skaczesz? Co? Tak. Jak tam ciepło?
Mhm.
Ciepła woda?
No, ale musisz te.
Popływałaś? Czepki?
No.
Wiem, ja nie muszę, bo ja nie mam włosów. <laughs> Skaczesz?
Nie. Dobra, skaczę zaraz.
Brawo! A gdzie czepek? Spadł ci? To wychodź szybko. Daj rękę. <laughs> Zaczepek ci spadł. No, także woda bardzo ciepła, jest super. Ciepła, cieplutko, gorąco. Blisko do kampera. Bar jest na miejscu, można sobie wszystko kupić. Super jest tutaj. Jesteśmy zadowoleni, że tu przyjechaliśmy prosto właśnie dzisiaj rano z Tivoli, spod Rzymu. No, musieliśmy trochę odreagować te wczorajsze wydarzenia, ten włam do kampera. Także odpoczywamy i relaksujemy się dzisiaj na basenach. Wcześniej byliśmy nad morzem, teraz na basenie. Kaja?
Witajcie kochani. Jesteśmy na kempingu Atlantida w Monopoli. Tak wygląda kemping. Po ostatnich wydarzeniach z tym włamaniem wszyscy mieliśmy trochę stresa. Wszyscy byliśmy trochę tacy zdenerwowani, ale cóż, poradziliśmy sobie jakoś. Okno zaczepiliśmy na sznurki i idziemy dalej. Naprawimy to, jak wrócimy. Tymczasem jemy sobie śniadanie. Świeże figi kupione tutaj zaraz nad morzem. Tak wyglądają. Dobre te figi?
Bardzo.
Dobre figi. Są trzy rodzaje we Włoszech. Jest żółta, fioletowa i zielona.
Aha, to są zielone.
Nie, to są żółte, które właśnie są tutaj w Kalabrii, tak?
Nie, żółte. Mhm.
No, więc my jemy śniadanie, pijemy kawę,
Cornetto.
espresso i <laughs> później pokażemy kemping. Chodźcie, przejdziemy się po kempingu, zobaczymy, jak tutaj to wszystko wygląda. Jest to kemping Atlantida w Monopoli. Więc tak, koszt nad całym praktycznie tutaj Morzem Adriatyckim. Więc tak, koszt tego kempingu to 242 euro od piątku do poniedziałku. Od piątku do poniedziałku za ile nas jest? 4 osoby i jedno dziecko, 11 lat. Także taki jest koszt. Jest tutaj basen. Są łazienki, prysznice. Prysznic jest płatny, 50 centów za 4 minuty. No, są parcele, jest dużo kempingów. O, tutaj widzę, że z Anglia, Holandia, ale Polaków żadnych praktycznie nie widzę, nie ma. Także popatrzcie sobie, jak to wygląda. Kamperki, przyczepy kempingowe. Są też domki, można w domkach sobie tutaj zamieszkać. Zobaczymy, przejdziemy się, czy są jacyś Polacy. O, tutaj w takim wozie ktoś jeszcze mieszka. Tutaj są parcele takie zadaszone. No, wcześniej mieliśmy tutaj parkować, ale mieliśmy tą parcelę, ale wjechaliśmy i co się okazało, że trochę było mało miejsca, bo z przeciwnej strony też jest kamper dosyć długi i tak jakbyśmy chcieli wyjeżdżać, planujemy wyjeżdżać codziennie gdzieś, to po prostu byłoby ciężko.
Dużo Włochów, większość to Włosi. Polskiej załogi jeszcze nie widziałem. Tak wyglądają te domki, w których można sobie zamieszkać. Tu jest strefa tych domków. Są baseny. Jeszcze nieczynne. Która jest godzina? 10:30. No chyba już otwarte. No i tam w górę są same domki. Tak wyglądają te baseny tutaj. Nie ma jeszcze ludzi, chociaż już można się kąpać. Jest bar. Jest bar. No i tam na dół się schodzi, już jest ocean. No nie ocean, Morze Adriatyckie. A chcesz, to chodźcie, pokażemy jeszcze wam, gdzie jest sklep. Także tędy schodzi się, tutaj się wjeżdża do kampingu, wyjeżdża. Z tej strony również jest strefa domków. Wieczorem oczywiście są różne dyskoteki, zabawy dla dzieci, animacje. No i dodam, że to jest kemping, na który przyjechaliśmy bez żadnej rezerwacji. Tu są również parcele. Po prawej stronie cały czas te domki. No i tutaj jest sklep. Recepcja. I zaraz obok recepcji tutaj jest taki pub. Można pograć w ping-ponga. Tu jest ten sklep.
No i tutaj odbywają się wszystkie zabawy wieczorne. Jest dyskoteka, dzisiaj pewnie będzie dyskoteka, różne animacje, scena nad samym oceanem, nad samym Morzem Adriatyckim. Nie wiem, czy tędy wyjdziemy, ale tutaj jest... Nie, nie wyjdziemy. Jest plac zabaw i zrzut nieczystości dla kamperów, można zrobić serwis. Tak wyglądają toalety, prysznice tutaj przy naszej części. Rzuca się po prostu 50 centów, wybiera się pierwszą czy drugą kabinę. No tak. Bez rewelacji, no ale nie jest najgorzej. Toalety. Boisko, takie plac zabaw. Zrzut nieczystości, stanowisko do serwisu dla kamperów. No i co, tak wygląda cały kemping. Sporo miejsc, chociaż nie jest to jakiś ogromny, ale fajnie, cisza, spokój. Przyjechaliśmy, tak jak mówię, w piątek, więc wieczory były tutaj głośne, bo są różne zabawy, atrakcje, także trzeba to wziąć pod uwagę. Zresztą Włosi tacy są, no, oni się bawią wieczorami, szczególnie w weekendy, dlatego tak jest. No to nasz kamper. Zaraz zbieramy się i co? I idziemy dzisiaj coś zwiedzać. W nocy padał deszcz, więc nie było za ciekawie, ale na szczęście już jest ładna pogoda. Klima chodzi, także dajemy radę.